Cześć wszystkim, Faza Rhazza, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj miał być odcinek z techniki jazdy na placu, natomiast niestety przed samym wyjazdem nam się rozpadało. Coś chciałem Wam nagrać dzisiaj, żebyście wiedzieli, często pytacie mnie o regulację łańcucha, także dzisiaj zajmiemy się właśnie tym, czyli dzisiaj regulacja naci- naciągu łańcucha w motocyklu. Jedziemy. Zanim zaczniemy, parę słów o samym łańcuchu. Dlaczego łańcuch w motocyklu potrzebuje mieć luz roboczy? Ano dlatego, że koło podczas pracy, zawieszenie podczas pracy z tyłu, cały czas wahacz jest w ciągłej pracy, w ciągłym ruchu, także ten łańcuch na okrągło pracuje. Tak samo skrzynia biegów poprzez wałek zębatki zdawczej również przekazuje siłę na ten łańcuch, więc również ona go szarpie. Także też ten luz musi być prawidłowy. Pamiętajcie, luz łańcucha to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ on się przekłada bezpośrednio na, na komfort jazdy. Jeżeli łańcuch jest za ciasno zapięty, będziecie od razu czuć, biegi będą szarpać, motocykl będzie szarpał, będą ogromne wibracje. Jeżeli będzie za duży luz, będziemy czuć, że po wbiciu biegu nic się nie dzieje, łańcuch ma luz, poszarpuje, koło nam się nie prowadzi, motocykl nie przyspiesza tak, jakbyśmy chcieli. Od razu będziemy czuli, że coś jest nie tak, że on nie jedzie tak, jak powinien. Także odpowiedni naciąg łańcucha to jest rzecz kluczowa. Zanim przejdziemy sobie, ja Wam to zaraz pokażę, jak to dokładnie sprawdzić i tak dalej. Pamiętajcie, aby o to dbać, ponieważ łańcuchy lubią się wyciągać, czy bardzo często robią to przy ostrzej jeździe. Im ostrzejsza jazda, gumowanie i tak dalej, ten łańcuch wyciąga się szybciej. Druga kwestia to jest rodzaj łańcucha. Wiadomo, że łańcuchy są różnej wytrzymałości. Im mocniejszy łańcuch, tym on więcej jest w stanie znieść, natomiast te podstawowe łańcuchy wyciągają się bardzo szybko. Ja mam założonego, jak pamiętacie, założyłem V X-a po kosztach troszkę przed samą Chorwacją w maju, mamy sierpień, zobaczymy, łańcuch naciągałem raz, zobaczymy dzisiaj, jak on wygląda, czy już naprawdę wymaga tego naciągnięcia, czy jeszcze nie. Ja jeżdżę dość delikatnie, także to będzie dobra weryfikacja, jak łańcuch V X-a z Dida zachowuje się w motocyklu litrowym, ponieważ tak jak mówię, ja jeżdżę lekko, więc on nie powinien się bardzo wyciągnąć, natomiast zaraz zobaczymy. Zanim zaczniemy, pokażę Wam system regulacji, bo są tak naprawdę dwa najpopularniejsze systemy do regulacji łańcucha, czyli tak jak jest u mnie na wahaczu jest śruba i regulacja jest w środku. I druga regulacja, pokażę Wam za chwilkę na zdjęciu, to jest w mniejszych motocyklach bardzo często w sześćsetkach spotykana, czyli wahacz się kończy taką płytką metalową i z tyłu są wkręcane dwie śruby z nakrętkami, one służą do regulacji. W litrowych motocyklach jest to lepiej rozwiązane, natomiast w obu przypadkach jak najbardziej się sprawdza. Także zanim zaczniemy się bawić, co nam będzie potrzebne, potrzebna będzie jak zwykle rękawiczka, żeby się nie ubrudzić, będziemy musieli zaraz sobie znaleźć luz na łańcuchu. Klucz do odkręcenia ośki, w moim przypadku trzydzieści dwa.
Także dobrze mieć. Wiadomo, w zestawie oryginalnych kluczy taki klucz jest, natomiast taka nasadka dużo lepiej się sprawdza. No i sam klucz regulacyjny zaraz Wam pokażę. W moim przypadku jest to płaskie dwanaście. Dwie śruby regulacyjne są w środku. Jedna to jest kontra, druga jest do naciągania łańcucha, także zabawa jest bardzo prosta, natomiast wymaga pewnej dokładności. Także przełożymy kamerę na czoło, żebyście zobaczyli, jak tutaj powinniście widzieć to wszystko dokładnie. Ja będę po kolei mówił, co gdzie robić. I myślę, że powinniście załapać, o co chodzi, bo to jest łatwe. Natomiast, tak jak mówię, mega ważna operacja i bardzo ważne, żeby o to dbać. Ok, jak mówiłem, widzicie tutaj system regulacji, tak jak mówiłem, są, jest nakrętka główna z ośki, są dwie śruby regulacyjne. W tym drugim przypadku wahacz jest pełny, śruba jest tutaj od zewnątrz z dwoma nakrętkami. Regulacja jest bardzo podobna, czyli wkręcając nakrętki powodujemy, że koło odchodzi nam od wahacza. Zobaczcie sobie, od czego zaczniemy. Zaczniemy sobie oczywiście od tego, żeby znaleźć sobie, sprawdzić sobie ten luz na łańcuchu, czyli najlepiej założyć rękawiczkę, popatrzeć sobie tutaj na ogniwa, znajdziemy sobie jakieś znaczne ogniwo, czyli najlepiej zakówkę. Gdzie ona jest? Ok, zakówkę mamy tutaj, przekręcimy ją sobie na środek. No i od tego miejsca zaczynam, tu mam, jak widzicie, mam zakówkę, nity wystają. Sprawdzam sobie naciąg, czyli podnoszę, opuszczam. W moim przypadku, przy moim łańcuchu luz powinien być około trzech do pięciu centymetrów góra, dół, także tutaj jest ok. Przekręcam dziesięć centymetrów, sprawdzam i szukamy w ten sposób najluźniejszego miejsca, czyli patrzymy sobie po tym łańcuchu. Chodzi o to, żeby znaleźć, jeżeli on będzie nierówno wyciągnięty, teraz jest tak, jeżeli on jest nierówno wyciągnięty, ale jest cały luźny, to jest ok, możemy go naciągnąć. Najgorszy przypadek jest taki, kiedy w jednym miejscu mamy tak na ciasno, a w drugim miejscu możemy tym łańcuchem machać. Wtedy jest dramat, łańcuch kwalifikuje się do wymiany. Jak widzicie, tutaj jest wszędzie ok, także chyba ten V X nie jest taki tragiczny, jak myślałem. Myślałem, że już się gdzieś wyciągnął, bo wydawało mi się, że czułem wibrację ostatnio. Natomiast sprawdzam wszędzie i wygląda w porządku. Ok, najluźniejszy jest w tym miejscu, najciaśniejszy jest kawałek wcześniej. I teraz tak, pamiętajcie, jeżeli znajdziecie najluźniejsze miejsce, to nie jest miejsce, w którym naciągamy łańcuch. Naciągamy łańcuch zawsze w miejscu najciaśniejszym, czyli tu, gdzie jest najciaśniej, ponieważ po naciągnięciu ten łańcuch nam się jeszcze bardziej ścieśni. I teraz tak, yy, tam gdzie mamy luz, będzie ok, natomiast tam gdzie było ciasno, a my to jeszcze bardziej naciągniemy, będzie dramat, no łańcuch będzie nierówno wtedy wyciągnięty całkowicie, no i będzie szarpał jak dzik. Także pamiętajcie, jeżeli chcecie już naciągnąć łańcuch, to szukamy miejsca najciaśniejszego, tak? Czyli jeżeli ja miałem tutaj, jeszcze nie, tutaj miałem miejsce najciaśniejsze, o, gdzieś tu, Ok, jak widzicie, poluzowałem sobie ośkę, nakrętkę mam luźno. Teraz kwestia jest tego, żeby w tym systemie, tak jak mówiłem, są dwie regulacje. W litrowych dużych motocyklach i ogólnie ciężkich motocyklach jest to zabudowane w środku w wahaczu, żeby to osłonić. W mniejszych motocyklach regulacja jest z zewnątrz. Oczywiście na wahaczu zawsze widać tutaj kreseczki regulacyjne, natomiast nimi nie wszyscy mówią, żeby się nimi sugerować, ponieważ bardzo często może być tak, że ustawimy na kreseczkach dobrze, a lekko będziemy mieli krzywy wahacz i ogólnie summa summarum koło będzie i tak krzywo. Także pamiętajcie, najlepiej sobie y, mierzyć odległość koła do jakiegoś punktu stałego na motocyklu, tak? Ja mierzę najczęściej do kresek oczywiście, bo po to według mnie po to one zostały stworzone, żeby się nimi sugerować. Też wiem, czym jeżdżę, wiem, że to jest motocykl nie po wypadku, więc mam nadzieję, że ten wahacz jest prosty. Dlatego ja zawsze według kreseczek ustawiam. Natomiast o co chodzi? Samo ustawienie polega na tym, że zobacz, mamy dwie śruby, tak? Jedna to jest śruba kontrująca, która ma za zadanie tylko i wyłącznie blokować nam te śruby, żeby nam się same nie zluzowały, czyli poluzowujemy sobie kontrę i teraz tą drugą śrubę, jeżeli będę ją wkręcał, to będę powodował, że ta śruba będzie odpychała tą regulację z ośką, będzie ją odpychała do tyłu, przez to całe koło pójdzie do tyłu, no i łańcuch nam się będzie naciągał. Jeżeli bym tą śrubę wkręcał, analogicznie robi się tutaj luz, ośka z koła wraca w stronę motocykla, czyli zmniejsza się odległość, luzuje się łańcuch, tak? Czyli jeżeli chcemy naciągnąć łańcuch, pamiętajcie, robimy to w najciaśniejszym miejscu, żeby go nie zabić całkowicie. Czyli jeżeli mamy najciaśniejsze miejsce tutaj znalezione i wkrę- zakręcałbym teraz tą śrubę mocniej, to ona będzie mi to koło odpychać, no i koło będzie mi się cofać, luz będzie mi się niwelował. I teraz pamiętajcie, jeżeli to zrobicie z jednej strony, też nie róbcie tego za mocno. Zrobimy to z jednej strony, czyli przypuśćmy, że, tak jak mówię, ja nie będę dzisiaj regulował, natomiast tak jak powiedziałem, yy, przypuśćmy, że zrobiłem tutaj dwa obroty, sprawdziłem sobie tutaj na regulacji, że mam długą kreskę i minimalnie luz. Idę sobie z drugiej strony, robię dokładnie tak samo, czyli przechodzę sobie z drugiej strony motocykla. Nie wiem, czy to tutaj będzie widać, natomiast powinno. Jak widzicie, ta sama sytuacja, dwie śruby, ośka, tutaj nie ma nakrętki, no bo nakrętka jest tylko z jednej strony. Regulację również widać kreseczki, tak samo mogę sobie poluzować tą śrubę z kontrę, widzicie, ona jest całkowicie luźna praktycznie. No i tak samo mogę sobie tą główną śrubą odległość regulować, patrząc na te kreseczki. I teraz dobrze jest, zanim sobie zakręcicie koło, dobrze jest yy, przed całą operacją sprawdzić to pięć razy. Naprawdę sprawdźcie to pięć razy, czy te koło, czy to koło jest równo, czyli czy na regulacji te śrubki są równo ustawione. Jeżeli są, to zakręcamy kontrę.
Z jednej i z drugiej strony. Nie zakręcamy jeszcze koła, natomiast jeżeli mamy zakręconą kontrę do końca, możemy znowu przekręcić, znowu przekręcić kołem i sprawdzić sobie ten luz, czy już jest ok, czy nadal teraz, czy teraz nie ma sytuacji, że gdzieś jest za ciasno, albo nadal jest za luźno. No jeżeli jest za luźno, no to oczywiście tak jak poprzednio znajdujemy to miejsce na, naj, na najdalszym punkcie, czyli na zębatce. Regulujemy jeszcze troszkę, jeżeli jest za ciasno, to wracamy do tego miejsca, poluzowujemy tą śrubę i regulujemy dalej. Często można sobie sprawdzić, też kilku moich kolegów tak robi, że sprawdza odległość ranta opony do wahacza. Tą odległość albo yy, rant, waha, rant koła do śruby. Tutaj sposobów jest naprawdę kilka. Ci, którzy nie ufają tym kreskom namalowanym tutaj, oczywiście ich prawo. Ja zawsze mówię, że te kreski po to są, żeby z nich korzystać. Także jeżeli ustawicie na tych kreskach z obu stron dokładnie, pamiętajcie, tu najlepiej mieć suwmiareczkę, ponieważ to każdy milimetr ma znaczenie. Każdy milimetr będzie wpływał na osiowość koła, także dobrze się nad tym pochylić. To jest, tak jak mówiłem, czynność bardzo łatwa, natomiast wymagająca troszkę uwagi. Jeżeli jest to wyregulowane dobrze, oczywiście zakręcamy jedną śrubę. Pamiętajcie, żeby jej nie zakręcać do oporu, jeżeli tu jest opór, zakręcamy kontrę. To samo robimy z drugiej strony, czyli bierzemy, zakręcamy sobie z drugiej strony. Z drugiej strony zakręcamy sobie kontrę palcem. Jeżeli mam zakręconą kontrę, blokuję ją sobie. Ok, obie śruby mam zablokowane. Koło mam ustawione względem motocykla na wprost według tej regulacji. Oczywiście to również, jeżeli sobie przestrzelicie, bardzo często widać po oponach na przykład, że są nierówno zjeżdżone albo czuć, że motocykl ciągnie w którąś stronę. Wtedy dobrze jest sprawdzić, czy faktycznie koło jest ustawione osiowo. Istnieją oczywiście w warsztatach laserowe pomiary, natomiast nie dajmy się zwariować. Jeżeli wszystko jest ok, motocykl nie był po wypadku, to ustawienie na regulacji w zupełności wystarczy, żeby on jeździł prosto i koło było ustawione dobrze. Czyli jeżeli dwie regulacje zakręciłem, no nie pozostaje mi nic innego, jak zakręcić sobie oś. Oś zakręcam oczywiście, wiadomo, że w serwisówce jest odpowiedni moment zakręcenia tego koła. Ja zakręcam zawsze z czuciem do końca, bo to w zupełności wystarczy, to nakrętka się nie ma prawa poluzować. No i to jest tak naprawdę cała zabawa, tak? Czyli znaleźliśmy sobie luz, ustawiliśmy sobie odległość tego koła. Jeżeli, tak jak mówiłem, to w tym drugim sposobie, jeżeli mamy ten wahacz zabudowany i śrubki mamy od zewnątrz, dwie nakrętki, no to zabawa jest dokładnie taka sama, czyli wkręcając nakrętki powodujemy, że to koło nam się oddala od osi, natomiast w tym systemie jest lepiej, ponieważ jeżeli naciągamy, no to ok, koło nam się oddala, natomiast jeżeli luzujemy, to tutaj koło nam samo wraca, a w tym starym systemie jest tak, że jeżeli poluzujemy, to musimy to koło po prostu wbić z powrotem do wahacza, tak? Czyli albo w nie kopnąć, albo je wepchnąć siłą, bo one samo nam niestety nie wróci. Czyli ten system jest moim zdaniem lepszy, jest troszkę lepiej przemyślany, no i łatwiej się go używa.
Jak mówiłem, czynność łatwa, prosta, przyjemna, troszkę brudna, natomiast trzeba z tym powalczyć. O łańcuch trzeba dbać, ponieważ łańcuch nie jest tani, a bardzo łatwo go zabić. Czyli nieumiejętnym dbaniem o niego, niedbaniem o niego wcale, szarpaniem z całej siły, olewaniem tematu smarowania. Łańcuch momentalnie zabijecie. Na zestaw takiego łańcucha z zębatkami, na przykład do mojego motocykla, to jest koszt od sześciuset złotych do góry, także nie jest to tania impreza. Łańcuch zadbany, odpowiednio użytkowany, eksploatowany potrafi wytrzymać i czterdzieści tysięcy kilometrów bez żadnego problemu. Także no to jest dla normalnego ridera, który dużo jeździ, to są trzy cztery lata jazdy. To jest dobry okres, natomiast można łańcuch, jeżeli kupimy, nie zadbamy, źle go wyregulujemy, możemy taki łańcuch zabić w sezon jeden, czyli w pięć do dziesięć tysięcy kilometrów będzie do śmietnika. Jeżeli chcecie wyrzucać pięćset albo sześćset złotych do śmietnika co sezon, ok, wasza sprawa. Ja nie lubię, lubię o niego dbać, bo to naprawdę, jak widzieliście, nie jest dużo roboty, natomiast mamy pewność, że jest to zrobione dobrze. Najważniejsza rzecz, pamiętajcie o tym, żeby sprawdzać ten luz regularnie. Druga ważna rzecz, sprawdźcie sobie w serwisówce, ponieważ każdy łańcuch i każdy motocykl ma inną wartość tego luzu roboczego. Czyli to nie zależy od, od tego, że raz powiedział, że ma być pięć centymetrów i walimy pięć centymetrów i mamy to głęboko w dupie. Nie. Każdy motocykl ma w serwisówce określoną swoją wartość. Pamiętam, że w Fazerze sześćset jest to dwa do trzech centymetrów, tutaj jest to trzy do pięciu. Natomiast ja zawsze staram się tych czterech centymetrów, tych czterech centymetrów trzymać, ponieważ zdarza mi się jeździć z pasażerem, zdarza mi się jeździć obładowanym, także mam pewność, że ten luz zawsze tam zostawiam na łańcuchu. Jeżeli wrzucę więcej, nie muszę tego regulować, mam cały czas pewność, że łańcuch mam ok, nie, on się nie niszczy, natomiast jest dobrze naciągnięty, nie ma z nim kłopotu. Sprawdzajcie sobie to najlepiej przy, no może nie przy każdym smarowaniu, ale pamiętajcie, co dwieście trzysta kilometrów smarujemy łańcuch. Przejrzeć, czyli poruszać łańcuchem, przekręcić ćwierć obrotu, poruszać łańcuchem naprawdę nie jest dużo, natomiast dobrze o to dbać, ponieważ może się zdarzyć tak, że gdzieś Wam ten łańcuch się wyciągnie, nie zauważycie tego, pójdziecie pojeździć i go skatujecie do końca i on jest, nadaje się do śmietnika. Dobrze sprawdzać. Druga sprawa, yy, o czym chciałem jeszcze powiedzieć, czyli pamiętajcie o tym, żeby nie jeździć na tych naciągniętych łańcuchach. Jeżeli łańcuch Wam się wyciągnie już w którymś miejscu, że będzie przeskakiwał, to pamiętajcie, żeby go wymienić, bo jest kupa, kupa riderów, którzy mówią, że a, wyciągnął mi się w jednym miejscu, czyli w jednym miejscu mam na sztywno naciągnięte, w drugim miejscu on wisi jak sznurówka i tak jeżdżą. I spoko, mogą tak jeździć, bo to yy, da się tak robić, natomiast cierpi od tego i wałek zębatki, zębatki zdawczej, i zębatka z tyłu się szybciej naciąga, psujemy przez to łożyska w kołach, psujemy zabieraki w kole, także to wszystko wpływa, ten łańcuch, zużyty łańcuch wpływa bezpośrednio na zużywanie się kilku innych elementów, które również nie są tanie. Do tego może być sytuacja, kiedy jeżeli już mamy taki duży luz, że koło wpadające w dziurę może nam zeskoczyć, może być taka sytuacja, bo się zdarzyła ostatnio, że może łańcuch zeskoczyć Nie jest z między zębów, czyli nie jest w zębach, tylko na dziurze on może zeskoczyć na ząb, no i go po prostu rozerwie, tak? On nie spadnie na zewnątrz, po prostu go rozerwie, a były przypadki, że motocyklista, który dostał we własne plecy urwanym łańcuchem. To się zdarza, także pamiętajcie, to jest bardzo ważny element, jeden z najważniejszych w motocyklu, dbajcie o to. Czynność jest prosta, odcinek szybciutki, ponieważ tak jak mówię, no nie udało nam się dzisiaj nagrać techniki jazdy, ale niedługo wracamy na plac. Yy, wszyscy, którzy nie wiedzieli, jak to zrobić, sami widzicie, że jest to mega proste. Pamiętajcie o tej regulacji, pamiętajcie o tym, żeby sprawdzić z obu stron tak samo, czyli lepiej dziesięć razy sprawdzić, niż raz się pomylić. Czyli sprawdzić dokładnie odległość, czy z obu stron jest tak samo. Po zakręceniu najlepiej sprawdzić jeszcze raz, a potem najlepiej sprawdzić <laughs> jeszcze raz, to Wam nie zaszkodzi. Yy, dzięki za uwagę, czy Wam się podobało, wiadomo, łapka w górę, komentujcie, bo, bo na tym ten kanał polega, żebyście wyrażali własne opinie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, lewa w górę, następnego razu, hej!